Potrzeba nam coraz więcej stali. Stal to maszyny dla przemysłu i rolnictwa, to nowe obrabiarki i wagony. W Hucie Bankowej w Dąbrowie Górniczej toczy się walka o skrócenie czasu wytopu w piecach martenowskich. Współzawodnictwo zainicjował doświadczony wytapiacz Michał Kuliński. Wytop trwał dotychczas 7 godzin. Kuliński skrócił ten czas do 4 godzin 30 minut. Nie ma cudów w pracy robotnika nowatora. Trzeba tylko umiejętnie układać złom w piecu martenowskim. Wielkie kawały do środka, mniejsze po bokach. Trzeba skrócić czas ładowania surowca do pieca. Michał Kuliński kieruje pracą towarzyszy. Sprawdza wnętrze pieca. Bada próbkę wytopu. Dzięki takim jak Kuliński hutnictwo polskie wykonało przed terminem trzyletni plan produkcji stali. Przemysł cementowy również zameldował o przedterminowym wykonaniu planu trzyletniego i zobowiązał się przekroczyć go o 760 tysięcy ton. Przodująca cementownia w Groszowicach na ziemiach zachodnich jest drugą co do wielkości w Polsce. Wapień z kamieniołomu idzie do wielkich pieców obrotowych. Płonący miał wdmuchany do pieca przetwarza wapień na klinkier.
Z młyna sypie się gotowy cement. Mamy go pod dostatkiem w kraju. O nasz cement dobijają się klienci z Afryki, Ameryki Południowej i Indii. Takiego urodzaju owoców jak w tym roku jeszcze Polska nie widziała. Wspaniale obrodziły sady Podhala, gdzie rosną najpiękniejsze jabłonie w kraju. Soczyste antonówki i renety. Będziemy jeść do syta. Będziemy je także pić. W spółdzielczej wytwórni win w Tymbarku płynie pod naciskiem prasy hydraulicznej gęsty sok owocowy. Po zastrzyku cukru rozpoczyna się półroczny proces dojrzewania wina w beczułkach mieszczących po 5000 litrów wina. Krajowy przemysł produkcji win rozwija się. Wino owocowe wypiera wódkę. Uczymy się rosyjskiego. Na setkach kursów w zakładach pracy i świetlicach starzy i młodzi poznają język i kulturę wielkiego narodu rosyjskiego. W fabryce Schichta w Warszawie otwarty został kurs podstawowy. Pierwsza i największa trudność, którą trzeba pokonać, to alfabet rosyjski. Potem wszystko pójdzie jak po maśle. Будем говорить по-русски. Будем czytać ruskie knigi. W miesiącu pogłębiania przyjaźni polsko-radzieckiej minister Sokorski dokonał otwarcia wystawy książki radzieckiej w Warszawie. Na wystawie obok wydawnictw radzieckich znajdują się dzieła pisarzy rosyjskich i klasyków marksizmu-leninizmu w przekładzie na język polski.
Powszechny podziw zwiedzających wzbudzają wydania albumowe klasyków i pisarzy współczesnych. Cóż to za dziwny pojazd? Na ulicach Warszawy budzi on prawdziwą sensację wśród przechodniów. Najbardziej zdumiał się milicjant. Oryginalny ten samochód pędzi z szybkością 70 km na godzinę. Autko skonstruował inżynier Adler z PKS-u. Kosztowało go podobno zaledwie 50 tysięcy złotych. Nie mając garażu, można samochód ten rozebrać i schować nawet do teczki. Dobry wózek, prawda chłopaki? Naród chiński przeżywa wielkie dni. W starej stolicy Chin, Pekinie, proklamowano utworzenie Chińskiej Republiki Ludowej. Masy ludowe obaliły przegniły reżim kuomintangowski, reżim zdrady narodowej, ucisku feudalnego i eksploatacji kolonialnej. Zwycięstwo Chin Ludowych pomnaża siły frontu pokoju, demokracji i socjalizmu, na którego czele stoi Wielki Związek Radziecki. Rozpoczęła się nowa, szczęśliwa era w życiu wielkiego 475-milionowego narodu, który ujął władzę w swe ręce i kładzie podwaliny pod państwo demokracji ludowej. Na wielkim wiecu do zgromadzonych przemówili Mao Tse-tung, żołnierze zwycięskiej Armii Ludowej i przedstawiciele ludności. Wesoło i radośnie święcił lud chiński dzień swego triumfu. Radość ludu chińskiego podzielają wszystkie walczące o pokój i wolność narody świata. W Międzynarodowym Dniu Walki o Pokój robotnicy Paryża demonstrowali pod sztandarami Komunistycznej Partii Francji. W manifestacji wzięli udział przywódcy francuskich mas pracujących Jacques Duclos, sędziwy działacz robotniczy Marcel Cassin i ukochany przez lud Francji Maurice Thorez.
Dokonane podczas wiecu obliczenie głosów oddanych w powszechnym głosowaniu wykazało, że miliony Francuzów nienawidzą anglosaskich fabrykantów śmierci i ich posłusznych marionetek w rodzaju Bluma, Keja i Mossa. Lud Francji pragnie pokoju. Staje ramię przy ramieniu z masami pracującymi krajów demokracji ludowej przy chorążym obozu pokoju i postępu Wielkim Związku Radzieckim.